Styczeń na AliExpress pod względem wyprzedaży wygląda bardzo ciekawie, jak spojrzymy na kalendarz. W tym materiale omówię każdą z tych wyprzedaży i postaram się podpowiedzieć Wam, kiedy może być najlepsza okazja na zakupy i kiedy można liczyć na kody rabatowe, które dają dodatkowy rabat do zamówienia. Pierwsza wyprzedaż już trwa i rozpoczęła się 1 stycznia i mowa tutaj o AliExpress Choice, które będzie trwać do 7 stycznia, więc zostało niewiele czasu. Ale AliExpress Choice odbywa się na początku każdego miesiąca i trwa przez kilka dni, więc jeśli nie załapiecie się na tą styczniową wyprzedaż, to na początku lutego, od 1 lutego będzie kolejna wyprzedaż AliExpress Choice. Podczas AliExpress Choice najlepiej robić tak, aby kwota zamówienia wynosiła minimum $10, ponieważ wtedy jest darmowa dostawa. Poniżej tej kwoty trzeba doliczyć sobie 99 centów za dostawę. W AliExpress Choice dodatkowo można skorzystać z kodów rabatowych, ale minus jest taki, że aby obniżyć dane zamówienie kodem, to trzeba mieć minimalną kwotę. Na przykład rabat $3 wejdzie przy zamówieniu od $29. Kody resetowane są każdego dnia i jest taka zasada, kto pierwszy, ten lepszy. Wszystkie kody znajdziecie na stronie czajna.pl. Kolejna wyprzedaż będzie 9 i 10 stycznia. Jest to POCO Brand Day i jest to nie tylko wyprzedaż, ale można spodziewać się debiutu nowych smartfonów Poco. Prawdopodobnie będzie to Poco X7 oraz Poco X7 Pro. Krążą też plotki o Poco X7 Neo. Linki do oficjalnego sklepu powinny pojawić się w tych dniach na głównej stronie AliExpress. Od 14 do 16 stycznia ruszają jednocześnie trzy okazje, a w tym Big Save, Savings oraz marka dnia Xiaomi. I w ramach tej akcji promocyjnej znajdziecie szeroki wybór produktów w obniżonych cenach, pojawią się kody rabatowe, ale będą ograniczone tylko do określonych zakładek, na przykład tylko do produktów z kategorii Big Save. W czasie trwania wyprzedaży Big Save wiele produktów jest dostępnych z wysyłką z Europy, a w tym sporo sklepów i produktów jest od polskich sprzedawców. Oznacza to szybszą dostawę oraz brak dodatkowych opłat celnych i podczas tej wyprzedaży można zaoszczędzić z kuponami AliExpress nie tylko na elektronice czy ubraniach, ale także na codziennych produktach takich jak kawa, środki czystości czy chociażby można kupić zgrzewkę Coca-Coli. Wysyłka z polskiego magazynu jest oczywiście tutaj w tym przypadku darmowa. Kolejną wyprzedażą jest koniec sezonu od 20 do 25 stycznia i głównym celem jest umożliwienie sprzedawcom pozbycia się zapasów magazynowych, tak aby zrobić miejsce na nowości w nadchodzącym sezonie. I dzięki temu można liczyć na produkty w obniżonych cenach. Wiele sklepów będzie oferować dodatkowe kupony rabatowe, które można łączyć z przecenami, aby jeszcze bardziej obniżyć końcową cenę. Ostatnią wyprzedażą jest Love Delivers od 26 do 31 stycznia. Kody powinny być podobne do tych z tej poprzedniej wyprzedaży końca sezonu i niektóre z nich mają sięgać nawet do 60%, ale wiecie, musicie liczyć się z tym, że wiele produktów będzie miało zawyżone ceny i dopiero od tej ceny będzie rabat, który czasami daje podobną cenę, tak jak gdy nie ma wyprzedaży. Więc tutaj najlepiej jest wrzucić dużo wcześniej produkty do koszyka i obserwować, jak zmienia się kwota zamówienia czy pojedynczego produktu. I tak by wyglądał kalendarz AliExpress z wyprzedażami na styczeń 2025 roku. Zapraszam Was na stronę czajna.pl i tam znajdziecie aktualne kody rabatowe, które aktualizuję każdego dnia. Napiszcie w komentarzu, czy w ogóle jeszcze kupujecie na AliExpress. Jeśli tak, czy są to mniejsze, a może większe zakupy? Osobiście muszę przyznać, że ostatnie wyprzedaże na AliExpress były słabe pod względem cen i kodów rabatowych. Ostatnio jakie robię zamówienia, to są to małe kwoty poniżej 50-40 dolarów. Najczęściej korzystałem z ofert łączonych i płaciłem poniżej 10 dolarów za różnego rodzaju lampki, LEDy, adaptery. I tutaj mówię o zamówieniu, a nie o pojedynczym produkcie, ponieważ wiecie, że w ofertach łączonych trzeba kupić co najmniej 3 produkty i są one w obniżonych cenach, niższych niż te standardowe. Najlepsza wyprzedaż w 2024 roku według mnie to była ta związana z euro, ponieważ wtedy można było złapać sporo kredytów zakupowych za obstawianie meczy i produkty warte 30-40 dolarów potrafiłem kupić za 5 do 10 dolarów. Mam nadzieję, że ten rok 2025 będzie bardziej udany i pojawi się więcej dobrych okazji dla użytkowników z Polski. Dzięki i pozdrawiam.